Również Państwa w tym dniu tymi jabłkami poczęstować. Proszę bardzo. Lody lepsze, ale akurat na to zrobiliśmy taki mały event historyczny. Chcieliśmy popytać mieszkańców Wolsztyna, z czym kojarzy im się data 17 września 1939 roku. No, <laughs> wypowiedzi są bardzo różne, ale bardzo nas cieszy, bo wiele jest trafnych. To jest 75. rocznica agresji ZSRR na Polskę. Jabłka jest to akcja ogólnopolska, ale też schodzimy jakby na nasz tutaj wolsztyński grunt. Akcja przeciwko Jedz Jabłko, przeciwko Putinowi, przeciwko temu, co dzieje się obecnie na Ukrainie, ale też chcemy pokazać, że bardzo często ta globalna polityka międzynarodowa przekłada się na tą małą politykę również w naszym mieście. Sama akcja jest przyjmowana bardzo serdecznie, zawsze, zawsze z uśmiechem. Natomiast <laughs> chodziło mi, mówiąc, jak ludzie się wypowiadają na temat wiedzy historycznej. Myślę, że o tym trzeba właśnie mówić, żeby co roku pokazywać, że tylko współdziałanie, tak jak u nas w samorządach, nie wiem, razem, o tym, o czym ja cały czas powtarzam, prawda, że nie można tylko zamykać się, nie można podchodzić do naszej rzeczywistości autorytarnie, tak, tylko we współdziałaniu, to tylko można coś budować. I tak pokazujemy właśnie na przykładzie Rosji, Polski i tej naszego Wolsztyna. No bardzo, bardzo się cieszę, że udało się zawiązać nasz komitet wyborczy. To są moi przyjaciele, którzy będą kandydatami do Rady Miejskiej. My mamy wspaniały team, będziemy pokazywać, że chcemy coś zrobić dla Wolsztyna, że już robimy dla Wolsztyna. Zachęcamy też wszystkich Państwa do oddania głosu właśnie na nas.